Trenerze Łukaszu, nieczęsto mamy okazję grać z zespołami Ekstraklasy. Na pewno takie spotkanie dostarczy wiele materiałów do analizy.
No tak, na pewno jest to wartościowy dla nas sparring i myślę, że na tle rywala z wyższej ligi pokazaliśmy momentami dobre granie. Oczywiście sporo elementów do korekty, ale mm, na pewno analiza meczu z wyżej notowanym rywalem jest dla nas bardzo cenna.
Nasza gra całkiem dobrze wyglądała do momentu utraty drugiej bramki.
No tak, zwłaszcza to pierwsze sześćdziesiąt minut było tak, jak planowaliśmy, utrzymywaliśmy się przy piłce, byliśmy w stanie sporo piłek zabrać, broniąc wysoko w pressingu, no i mm, ta pierwsza godzina daje dużo optymizmu. Natomiast musimy pracować jeszcze nad tymi elementami związanymi z finalizacją na połowie rywala i z przejściem do obrony, bo tu mamy delikatne jeszcze korekty do zrobienia przed Stomilem.
No, największym minusem jest chyba kontuzja Bernarda Petraka, chociaż gospodarze też stracili jednego zawodnika.
No tak, to zawsze jest nieprzyjemny widok, kiedy na sparingu zawodnicy, którzy chcą się pokazać, dać się wszystko i powalczyć o miejsce w składzie, doznają urazu, no ale jest to niestety część, część naszej pracy, w zasadzie ich pracy i musimy się z tym zmierzyć.